Moi drodzy, witam was w drugim odcinku serii Zagrajmy w Wiedźmin 1, edycja rozszerzona. Słuchajcie, dopiero co nam umarł Leo, a tymczasem tutaj już jesteśmy w laboratorium wiedźmińskim. Żeby pomówić z Vesemirem, co się wydarzyło, ale też można tu sobie jeszcze zebrać parę innych rzeczy, takich jak eliksiry. I pytanie, czy to jeszcze zostało innego do zgadnięcia? Chyba nie, tylko pomówmy z naszym mentorem.
Też kiedyś leżałem na tym stole.
No i właśnie są też wspominki, jeżeli chodzi o przyszłość Geralta.
Brakuje tylko maga, który by to obsłużył.
Także to może rozejrzymy się, jeżeli pogadamy z mentorem. I proszę bardzo.
Mchy i trawy. Od samego zapachu kręci się w głowie.
O co z tym chodzi, powiem trochę później, ale póki co już Vesemir czeka, więc nie każę mu dłużej czekać.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
Lambert? Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy, to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
Dobrze.
Dobrze, można ruszyć dalej, a teraz słuchajcie, tutaj proponuję wam korzystać na spacji z tego paska bocznego, jeżeli chcecie sobie klikać, ale to znaczy i jest właściwie to samo. Tu jest dziennik i tak jak bestiariusz, samouczki, właśnie miejsca, gdzie postacie, składniki, receptury i zadania. Też radzę wam używać znaczników wskazań na mapie, ponieważ to wskazuje najbardziej aktualne zadanie. Znaczy to, które sobie sami wybierzecie. A też mamy okno rozwoju postaci. No Boże, okno rozwoju postaci mamy. Wiecie, chciałem powiedzieć jedno, wyszło mi jakieś dziwne pomieszanie. Łącząc z oplątaniem. To jest mapa i są ustawienia gry. Tak to wygląda. A to nasz ekwipunek, czy to wiecie, no to wszystko jest małe, ciasne, ale własne.
Dlatego myślę, że system ekwipunku jest jak najbardziej w porządku, jest jedną z lepszych części tutaj interfejsu użytkownika. A też tutaj no, jest o tyle wdzięczna, że prezentuje fajnie zrobiony bestiariusz oraz glosariusz, więc można sobie to spokojnie posiedzieć i poczytać. I to będzie robione naprawdę w bardzo fajnym stylu.
Geralt, co się dzieje?
Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Triss.
Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze. Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź calcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Nie potrzebujemy jeńców. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold. Leży nieprzytomna przy kominku.
Lambert, muszę ci coś powiedzieć.
Co się stało?
Chodzi o Leo. Bandyci zabili go.
Nie był jeszcze gotowy. Zapolujemy na nich, wilku. Pomścimy go.
Tu słuchajcie, nie ma co wciskać 1 i 2. Tutaj można operować myszką, ale preferuję po prostu wciskając korespondencyjny przycisk na klawiaturze. Jeszcze zapytamy o jedynkę i dwójkę po prostu SKL, znaczy przepraszam, co Lambert powtórzy swoją kwestię przed paru chwil, także to się zupełnie mija z celem według mnie.
Bywaj.
I proszę bardzo, otrzymaliśmy już możliwość warzenia eliksiru. To będzie dość ważne, jeżeli chodzi o niektóre eliksiry, ale to nie będzie dla mnie najważniejsze w części pierwszej. Tutaj myślę, że mogę wam uchylić rąbka tajemnicy, powiedzieć, że w tej części Geralt będzie posługiwać się znakami głównie. A to dlatego, że myślę po prostu, że tutaj te znaki zostały stworzone najlepiej w całej trylogii. Owszem, no pozostałe części również oferują fajny system znaków oraz perków z nimi związanymi. Jednak mi osobiście najlepiej się używa znaków właśnie tutaj w jedynce, dlatego chcę przy nich zostać. To jeszcze zbierzmy te szczątki może, póki nie zniknęły. Chociaż gdyby zniknęły, to chyba można byłoby i tak, i tak tutaj podnieść sobie to, co wypadło. Ale po prostu nie jestem pewien, więc lepiej nie ryzykować. Dobra, Geralt, chowaj już broń. O, weź te schody, śmiało. Tylko którym się broń chowało. Tabem. Dobra, są schody na pierwsze piętro. I pierwsze piętro właśnie.
Tutaj trzeba uważać, ponieważ jest sporo bandytów i mogą też wyjść nam od tyłu. Dlatego trzeba być czujnym. I od razu mówię, że nie da się złupić całego Kaer Morhen, ponieważ Geralt ma obecnie zbyt mało slotów wolnych. Jest wykończenie. A ty może trzymasz znak jeszcze. Proszę bardzo, powalenie. I natychmiastowe zabicie przeciwnika. Coś świetnego. Tylko tu jeszcze nasz znak Art jest mocno podstawowy. Ale to nic, akurat tak się składa, że to naprawdę jest najmniejszy problem. I może przeszukajmy sobie naszych przyjaciół nowych. Tutaj dawaj pieniążki. Tu są jeszcze kolejne szczątki. I tu można sobie na spokojnie splądrować całość tego piętra. Tutaj o to, że coś wzięliśmy, nie będzie najmniejszego problemu. Zresztą ogólnie tutaj seria Wiedźmin jest znana z tego, że można właściwie wszędzie wejść jak do siebie i nie martwić się o to, że ktoś będzie mieć problem z tym, że przygarnęliśmy nie swoją własność. Także z tego będę chciał w miarę swobodnie korzystać. Ale oczywiście to nie będę chodzić od drzwi do drzwi i wszystko plądrować, tylko tam gdzie wejdę, po prostu tam się rozejrzę i to gdzieś z tego miejsca skorzystam. Tu też jak widzicie, no Kaer Morhen jest trochę dziurawe. Pasowałoby to załatać i łóżko troszkę poprawić, ale no widać, chłopakom wszystko odpowiada, więc po prostu trzymają to w takim stanie, w jakim widzicie. A tymczasem należałoby ruszyć już tutaj do tych dwóch pomieszczeń, pokój wieczorny oraz zbrojownia. Na początku wolę wchodzić sobie zawsze do zbrojowni mimo wszystko. I proszę, są dwa sztylety. Na to nam brakuje miejsca w ekwipunku, to jest miejsce na miecz srebrny, który zdobędziemy, no, za naprawdę jakiś czas. Więc nie możemy tutaj jeszcze niczego wyposażyć. A póki co, czy coś jeszcze zostało? Raczej nie, no właśnie. Więc ten jeden sztylet to musimy po prostu przecierpieć i go zachować w w skrzyni. A to zdobędziemy całą resztę. Proszę bardzo, z Calcium Equum. Dokładnie w tym miejscu. I są też książki. A książki będę wam pokazywać tak samo jak rzeczy w serii choćby Assassin's Creed, także będziecie mogli sobie na spokojnie wszystko przeczytać. Proszę bardzo. Księga o przerazie. I to możemy to wam pokazywać po prostu osobno w bestiariuszu, ponieważ myślę, że bestiariusz jest tak fajnie zrobiony, że jednak wypadałoby go sobie chociaż raz przejrzeć. I tutaj z tego poziomu chcieli wejść, to tutaj do dziennika. Bestiariusz jest i ona przeraza. I proszę bardzo, jest wszystko, co musimy wiedzieć. I też odrobinkę lodu trochę tutaj jest. Także tutaj mam nadzieję, że sobie to spokojnie przeczytacie. Czy zobaczę, czy to go odłociłem w zupełności? Oczywiście, że tak. Dlatego teraz można już zejść na dół, chyba że coś pominąłem, ale wątpię. Ja Wiedźminem chodziłem około 8-9 razy, więc naprawdę wiem, co robić, po co, w jakim celu i dlaczego. Także myślę, że ta seria no, będzie w około 50 odcinków zamknięta. Też tutaj no, oczywiście nie pokażę wam idealnie wszystkiego, ponieważ jeszcze nigdy nie udało mi się w Kaer Morhen pewnego zdarzenia wywołać, mianowicie walki na pięści jest oczywiście możliwe, ale mnie to jakoś za bardzo, szczerze mówiąc, nie ciągnie. Dobra, Vesemirze, pomówmy.
Ciężko było.
Na górze spotkałem kilku maruderów, ale nie sprawią już problemów.
Nie wiem, czy dalibyśmy sobie radę z przerazą bez twojej pomocy. Niestety splądrowali laboratorium, wynieśli prawie wszystko. Gdyby Triss nie musiała walczyć z Savollą, pewnie zdołałaby uratować chociaż część. Ale sprzęt nie jest najważniejszy.
Może gdybym poszedł z Triss, mógłbym zatrzymać Savollę.
Bez twojej pomocy przeraza mogłaby dopaść któregoś z nas. Dobrze się spisałeś. Weź tę zbroję i miecz. Trzymałem je dla ciebie.
I słuchajcie, gdybyśmy też rzeczywiście poszli z Triss, to faktycznie byśmy zabili Savollę, a przeraza by nikogo nie zabiła.
Czy oprócz nas są jeszcze inni Wiedźmini?
Kiedyś były jeszcze dwie wiedźmińskie szkoły, ale już dawno o nich nie słyszałem. Wszystkich, o których mi wiadomo, już poznałeś, z wyjątkiem Berengara.
Znałem go?
Chyba nie. Zawsze był zamknięty w sobie i chodził własnymi ścieżkami. Tak naprawdę nikt z nas nie znał Berengara. Pamiętam, że regularnie uciekał z Kaer Morhen, ale zawsze w końcu wracał. Dopiero po próbie traw zaakceptował swoje przeznaczenie i zabrał się za ćwiczenia.
Jeżeli chodzi o inne szkoły wiedźmińskie, to będę o tych szkołach wam opowiadać już podczas Wiedźmina 3. Bo tylko powinniście wiedzieć, że były szkoły oprócz wilka, kota, gryfa, niedźwiedzia, żmii oraz mantikory.
Mam nadzieję, że żadnej nie pominąłem.
Czemu go tu nie ma?
Nie wiem. Od dawna nie miałem z nim kontaktu.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Często kłócicie się z Triss?
Zdarzało się już w przeszłości. Czarodziejki są strasznie przemądrzałe, chociaż Triss przy swoich koleżankach to prawdziwy anioł. Byłbym zapomniał. Mam dla ciebie coś, taki przydatny drobiazg.
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Zwróćcie uwagę tutaj na SK, jak jeździliby na wrotkach.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Kim był Leo?
Sierotą, jakich setki można było znaleźć w rynsztokach po wojnie z Nilfgaardem. 6 lat temu przyjąłem go do terminu.
Przykro mi.
Odzyskamy nasze tajemnice i znajdziemy morderców Leo, choćby uciekli na koniec świata.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Wspominałeś, że już kiedyś broniłeś Kaer Morhen.
Tak, dawniej Kaer Morhen było pełne życia. Na stałe mieszkało tu 15 wiedźminów. Przygotowywali i trenowali chłopców mających przejść próby. Tylko oni znali tajemnicę przemian. Na zimę do warowni wracali wiedźmini ze szlaku. Ci, którzy nie znaleźli swojego miejsca wśród ludzi. Przed bitwą w Kaer Morhen przebywało 23 wiedźminów i 40 uczniów. Mało. Cholernie mało, wziąwszy pod uwagę tłum fanatyków, z którymi mieli się zmierzyć. Nie wiem dokładnie, jak do tego doszło. Później mówiono, że była to reakcja spontaniczna, nagła i niemożliwa do przewidzenia eksplozja słusznego gniewu, zrodzona przez niechęć do wiedźminów. Faktem jest, że ktoś rozmyślnie podjudzał ich szczuł tłuszcze. Rozdawano nawet ulotki, wstrętny paszkwil, który specjalnie wyznaczeni podżegacze czytali chłopstwu. Faktem jest również, że mimo druzgocącej przewagi liczebnej fanatycy nie zdobyliby twierdzy, gdyby nie pomoc czarodziejów. Przeżyłem jako jedyny. Przez przypadek, przeoczenie. Nie oszczędzili nawet najmłodszych chłopców. Przejdź się po murach, wilku. Popatrz na szkielety. Może znajdziesz ulotkę. Kiedyś były ich setki. Przeczytaj ją i zapamiętaj, jako przestrogę, do czego zdolni są ludzie.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Masz jakieś podejrzenia, kim byli napastnicy?
Nie. Choć obecność czarodziejów świadczy, że to nie byli zwykli bandyci. Przeszukaliśmy zabitych. Jedyną wskazówką są brosze w kształcie salamandry. Mieli je wszyscy. Czuję, że nadszedł dla nas ciężki czas.
Tu jak widzicie, naprawdę warto rozmawiać z postaciami pobocznymi, takimi właśnie jak Vesemir, Eskel, Lambert, ponieważ mają dużo ciekawego do powiedzenia.
Bywaj.
Które co otrzymaliśmy od Vesemira? Jest zbroja, proszę bardzo, jest miecz wiedźmiński stalowy oraz jest meteoryt, obrażenia plus 15, ale to się używa z tego co kojarzę w kuźniach i trzeba mieć właśnie, jak tutaj Sygorio gra, trzy kawałki meteorytu. Mogą być to kawałki te same lub mieszane, ale ja nie będę z tego korzystać jako elementu tworzenia sobie mieczy. I to proszę bardzo, eliksir z przerazy. Tutaj eliksiry natomiast, takie właśnie z przerazy. Nie ma jakiejś specjalnej historii, tylko tutaj no... Owszem, niektóre są chyba bardziej opisane, niektóre mniej. I tutaj właśnie możecie też zobaczyć, do czego który służy, jaką ma funkcję. Tutaj jeśli chodzi o energię, to jest ten żółty wskaźnik w tym miejscu odpowiedzialny za nasze znaki. Może jeszcze pomówię z Lambertem chwilę, a później ze Eskelem.
Witaj ponownie.
Załatwione. Na górze jest już bezpiecznie i mam składniki.
Świetnie. Zaraz zdradzę ci recepturę. Ale musisz wiedzieć, że do zrobienia eliksiru potrzebujesz jeszcze dwóch rzeczy. Pazura silnego potwora i jaskółczego ziela. Porozmawiaj z Vesemirem. On powie ci, gdzie je znaleźć. Oto receptura.
Otóż to otrzymaliśmy jeszcze recepturę i faktycznie pomówię z Vesemirem.
Tak?
Lambert nauczył mnie receptury eliksiru.
Masz już pewnie białą mewę i kalcium equum.
I co dalej?
Potrzebujesz jeszcze jaskółczego ziela. Na szczęście mam trochę. I jeszcze pazur bestii, na przykład przerazy. Pokażę ci też, jak oskurować potwora. Bierzesz ostry nóż i delikatnie nacinasz skórę wzdłuż tułowia. Następnie truchło przerazy leży na głównym dziedzińcu. Jak uporasz się z oskurowaniem, odpocznij chwilę przy ognisku i zrób eliksir.
To właśnie taki skrót myślowy było następnie i od razu Vesemir przeskoczył do kolejnego tematu. Tutaj no było prawdopodobnie omówienie skorowania dużych potworów, co twórcy tego oszczędzili i tak to zrobili. Został jeszcze Eskel, więc pomówmy z nim.
Potrzebujesz czegoś, wilku?
Mam kilka pytań.
Słucham.
Widziałeś magiczną burzę?
Byłem wtedy na polowaniu. Zanim nadeszła, do lotu zerwały się chmary lelków kozodojów. Całe setki, szare, niesamowicie szybkie kształty, dziki, urywany tryl, szybkie klaskanie skrzydełek. W sumie to normalne, chociaż nie zawsze jest ich tak dużo, nie zawsze wyją tak potępieńczo. Potem nadeszła burza. Wiedziałem, że nici z polowania, więc ruszyłem do Kaer Morhen. Po drodze trafiłem na pozostałych.
Widzę, że dobrze się tu czujesz.
Zawsze wolałem zbrojownię od laboratoriów alchemicznych. Vesemir, mimo iż zawsze powtarzał, jak ważne są eliksiry, nie zna się na tym najlepiej. W końcu jest instruktorem szermierki. Stara się nam przekazać wszystko, czego go nauczono, a to było parę ładnych lat temu. Ja nie lubię się paprać w tych wszystkich proszkach, grzybkach i innych świństwach.
Też chodzi o tą bliznę rzeczywiście na twarzy Eskela, to tutaj no on się jej nabawił podczas walki z potworem jednym, ale myślę, że więcej ten podpowiem przy Wiedźminie trzecim.
Możesz powiedzieć mi coś o eliksirach?
Bazą alchemiczną jest alkohol. Im lepszy, tym czystszy i bardziej wartościowy eliksir ci wyjdzie.
Jeżeli chodzi z kolei o alchemię, tutaj to nie ma tak, że otrzymujemy nagle dostęp do wszystkich eliksirów i możemy tworzyć sobie je w dowolnym etapie gry, tak samo jak to jest w Wiedźminie trzecim. To po prostu jest przewidziana po prostu pula eliksirów, które odblokowują się co rozdział.
Powiedz, bylibyście w stanie przeprowadzić mutację Leo przy pomocy Triss?
Być może. Nie wiem. To trudna sprawa. Nigdy nie pokazaliśmy Triss laboratorium. A ostatnie mutacje przeprowadzono wiele lat temu. Jeszcze przed bitwą. Vesemir powie ci więcej na ten temat.
Myślisz, że Triss nie wykorzystała swojej magii, żeby dostać się do laboratorium?
Szanuję nasze sekrety. Poza tym wiele dla nas zrobiła. Dla ciebie. Mówiąc krótko, ufam jej.
W takim razie nie rozumiem, czemu nie pokazaliście jej laboratorium.
Triss chciałaby wykorzystać nasze sekrety, żeby czynić dobro, leczyć ludzi i tym podobne. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, jednak to nie takie proste. Znasz historię o gnomie Alfredzie Nablu?
Eskel, straciłem pamięć.
Jak wszyscy z jego rasy był niezrównanym wynalazcą. Po wielu latach pracy odkrył materiał o niesamowitych właściwościach. Miał on służyć głównie do prac w kopalniach i kamieniołomach. Alfred, mimo że niewątpliwie był geniuszem, nie przewidział, do czego jeszcze może posłużyć jego wynalazek. Inni szybko skojarzyli, że substancja wyrywająca z ziemi najtwardsze kawały granitu może też burzyć mury zamków. Byli też tacy, którzy zastanawiali się nad wykorzystaniem jej w walnej bitwie.
Rozumiem, do czego zmierzasz. Co się stało z Alfredem i jego wynalazkiem?
Czarodzieje nie dopuścili do rozpowszechnienia tego cudu. Alfred popełnił samobójstwo, a jego pracownia spłonęła.
Oczywiście chodzi o Alfreda Bernharda Nobla, tego samego, który tutaj obecnie ma swoją fundację, jeżeli chodzi o... Fundację, w sensie powiedziałem, ma swoje odznaczenie jako Nagroda Nobla. Tutaj co ciekawe, jest to Szwed, który urodził się z tego co kojarzę w roku 1833 A zmarł pod koniec XIX wieku, czy 1896 we Włoszech.
Powiedz mi o próbach.
Cały proces składa się z trzech etapów. Pierwszym jest wybór. Leo właściwie go już zakończył. Polega on na ciężkim, morderczym treningu połączonym z odpowiednią dietą.
Domyślam się, że ta dieta to coś więcej niż zwykła marchewka i sałata.
Tak. W laboratoriach rosną unikalne grzyby, mchy, trawy i zioła. W połączeniu z treningiem jesteśmy w stanie znacznie zwiększyć przyrost masy mięśniowej, przemianę materii, kondycję. Słowem, ogólną wydolność organizmu.
Wszyscy przechodzą pierwszy etap?
Niestety nie. Najczęściej wysiada wątroba i serce, czasem psychika. Nadmiar agresji, niekontrolowane wybuchy gniewu, depresje.
Rozumiem. A drugi etap?
Próba traw. Wymyślono o niej więcej bzdurnych bajek niż o Śniegowej Królewnie. Przed napadem w laboratorium były retorty, piece alchemiczne, receptury, zioła i trawy. Brakowało tylko czarodzieja i magii.
Widziałeś próbę na własne oczy?
Tylko jedną. Naszą. Kiedy zbielały ci włosy, myślałem, że wariuję. Trawy wpływają na system nerwowy. Proces musi być kontrolowany magicznie. Efektem jest błyskawiczny refleks. Tempo reakcji nieosiągalne dla zwykłego człowieka. Przeżywa 4 na 10.
Jeżeli chodzi o próbę traw, tam widzicie na początku odcinka taki stół zastawiony roślinami, to właśnie są te odczynniki potrzebne do tej próby.
Ostra selekcja. Powiedz o ostatnim etapie.
Zmiany, czyli mutacja oczu, szpiku kostnego, zmiany hormonalne. Nie znam się na tym najlepiej. Dzięki nim widzimy w ciemności. Nasze rany goją się 2-3 razy szybciej niż u normalnych ludzi. Do tego dochodzi zwiększona odporność na trucizny.
Brzmi nieźle. Jaka jest tego cena?
Sterylność. Jesteśmy bezpłodni.
Zmiany są nieodwracalne?
Całkowicie.
Dobrze, to będziemy go już męczyć, myślę, ponieważ nie bardzo już jest co nowego usłyszeć od Escala.
Bywaj.
I to słuchajcie, od razu mówię, że ta seria będzie robiona przeze mnie bez cenzury. Także tutaj, jeżeli kogoś razi nagość, sugeruję po prostu pewne momenty, o których będę ostrzegać, pomijać sobie. A póki co skodujmy może przerazę i zdobądźmy to, co potrzebne. Także pasu dla Trisa eliksiru oraz oko dla nas. Jeśli chodzi o medytację, nie jestem pewien, czy wspominałem, ale medytacji możemy używać tylko i wyłącznie w miejscu bezpiecznym oraz przy rozpalonym ognisku. Może być tak, że użyj medytacji gdzieś w lesie czy innej dziczy, ale wtedy musimy być pewni, że nie ma przeciwnika w pobliżu.
Zdaje się, że wiedźmini zawsze lepiej machali mieczem niż pędzlem.
Czy to potwora, czy innego człowieka.
I proszę bardzo, alchemię. Jeśli chodzi o alchemię, to trzeba być dość uważnym, ponieważ może się zdarzyć tak, że nieuwaga nasza doprowadzi do tego, że nie będziemy w stanie wykonać niektórych zadań. A to się może zdarzyć. Tutaj, jeżeli chodzi też o alchemię, mamy tutaj eliksiry, które są opisane, ale widzicie właśnie te dwie sztuki tego eliksiru oraz ten, to są eliksiry nieznane. My się dowiemy, co to jest w kolejnych rozdziałach. A póki co mieszajmy może sobie ten eliksir oraz przydzielmy Geraltowi punkty. To jest jedyne miejsce, gdzie możemy awansować naszą postać. Dlatego trzeba to robić tutaj właśnie też podczas medytacji. I tak, jest siła, są znaki i szermierka. I na początek pójdę tutaj może w umiejętności według mnie niezbędne, chociaż też być może być tak, że dopiero zrobię jakiś większy level up, jeżeli chodzi o postać w odcinkach kolejnych. A tutaj sprawdzam, co będę wykupywać sobie z tego drzewka póki co. I myślę, że na początku warto zainwestować w inteligencję. Z tego względu, że jest żelazko, jest bardzo potrzebne i znajomość potworów, która też jest dość potrzebna. Ale tutaj wezmę sobie na początku może zielarstwo. I też ważna sytuacja, póki co jeszcze możemy te punkty cofnąć, po prostu klikając na nie prawym myszki, ale gdy wciśniemy klepsydrę, to już punkty będą zapisane na stałe. I też tu zwróćcie uwagę na ten niebieski pasek wokół głowy wilka. To pokazuje, ile potrzeba do poziomu kolejnego. Tu jest granica poziomu, z tego co kojarzę, albo tutaj, raczej tutaj, w tym miejscu jest. Więc jeśli się wypełni, będzie dopiero kolejny awans. A tak jeszcze w dużym skrócie, jeżeli chodzi o omówienie interfejsu gry. I proszę bardzo, też mamy to zrobione. Ja jeszcze szybko sobie zobaczę, czy można zrobić ten eliksir z oka przerazy, czyli alchemia. I proszę bardzo, widać, że nie można, ponieważ brakuje nam składników, są krzyżyki same, więc czegoś jeszcze nie posiadamy. A też tutaj, no, jeżeli chodzi o Neclatis, nie mamy to jest po prostu czarny krzyżyk, więc tego tym bardziej nie możemy zrobić. Wyjście odpowiedź jest na escape'ie, z tego, że dwa razy, albo na medytacji za 0. I słuchajcie, moi drodzy, tutaj już myślę, że sobie w tym momencie zakończymy ten odcinek. Poszło to bardzo zwinnie, niemalże zakończyliśmy samouczek. Dlatego już w odcinku kolejnym ruszymy do przygody właściwej, a póki co było na tyle. Gra dla was, trzymajcie się, pa pa.